Dzień dobry Państwu, witamy Państwa serdecznie w naszym wydaniu serwisu Info. Oczywiście, jak Państwo mo- mogli też wiedzieć, już wczoraj minęły dwa tygodnie od startu naszej telewizji. Natomiast telewizja nasza bardzo się dużo rozwija, ale najpierw zobaczymy, co będzie w dzisiejszym wydaniu serwisu Info prognozy pogody ducha. Po przerwie anarchiści wyszli znowu na ulicę Pułaskiego i protestują przeciwko rozbiórce rozbratu. Hasło to rozbrat zostaje. Już tylko tydzień dzieli nas od zamknięcia sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego na poznańskich liniach turystycznych. To ostatnia szansa, aby przejechać się liniami turystycznymi zero, sto i sto dwa. Również tak samo też to dotyczy kolejki parkowej Maltanka, która też skończy sezon dwudziestego piątego września. Akurat dwudziestego czwartego dwudziestego piątego września będzie można na torach spotkać parowóz Baltic B N dwa T z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, czy jak zarówno również wagon motorowy Ryjek. Już w, w tym sezonie dwa tysiące dwudziestego dwa dwa tysiące dwudziestego trzy zabraknie nam y, energii. Będą podroże, podrożeją opłaty za prąd i gaz. Problem z dostawą książek do szkół yy, na początku sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czy to było spowodowane brakiem papieru, czy zostały tylko zeszyty? O tym Państwo się dowiedzą w dzisiejszym wydaniu wiadomości serwisu Info. Znów się zaczyna o rozbrat, który tym razem będzie chyba można spotkać na Szołoczu czy w Widnogradach. No oczywiście obojętnie, gdzie możemy to spotkać. Najwyżej znów rozpoczyna się druga akcja protestowa i tym razem znów chodzi tutaj o protest anarchistów przeciwko rozbiórce tak zwanego rozbratu. Oczywiście hasło protestu to jest rozbrat zostaje. I dokładnie z tego, co możemy wiedzieć, to znów zaczyna się afera o ten rozbrat.
I już zaszły y, bardzo duże zmiany. Już znów po przerwie anarchiści wyszli i znów protestują przeciwko y, rozebraniu rozbratu. Oczywiście jest to bardzo dużo skomplikowane, bo w Poznaniu jest masa takich protestów. Wiemy, że nadchodzi już strajk nauczycieli, ale jeszcze jest na razie cicho o tym strajku. Wiemy jeszcze, że ucichł też strajk yy, o temacie dla transportu dzieci niepełnosprawnych do placówek szkolnych. I również też wybuchła nowa, kolejna afera. Dokładnie również też kolejny protest wybuchł w Poznaniu. Oczywiście jeszcze nieznany nam jest. Ale na Malcie, z czego co możemy wiedzieć, to powstała też również ławka, która przypomina, nie wiem, flagę Polski, ale z czego co możemy wiedzieć, po, postoi ona tam trochę do listopada tego roku. Już po przerwie krótkiej znów na ulicy Pułaskiego było można usłyszeć w Poznaniu takie słowa. Rozbrat zostaje. To jest jedno, to jest hasło protestu anarchistów, który ten protest dotyczy rozbratu.
Uwaga!
Uwaga, uwaga, drodzy Państwo. Już to są ostatnie dokładnie chwile, żeby przejechać się kolejką parkową Maltanka. Obecnie z czego co możemy się dowiedzieć, już dokładnie koniec sezonu nastąpi w najbliższy weekend dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego września. Jeszcze dzieli od końca sezonu nas tydzień, więc warto się pospieszyć, aby przejechać się liniami turystycznymi zero, sto i sto dwa oraz jak i również zarówno kolejką parkową Maltanka. Jak na pewno Państwo wiedzą, w ten weekend dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego września ma wyjechać ponownie na tory parowóz Borsig B N dwa T z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, który obecnie jest najstarszym czynnym parowozem w Polsce, proszę Państwa. Do tego również, y, oprócz parowozu, po raz kolejny będzie można spotkać również jak zarówno i też w ten weekend siedemnastego i osiemnastego września oraz następny weekend na zakończenie sezonu wraz z parowozem kultowy dziewięćdziesięcioletni wagon Ryjek. Tym razem Ryjek będzie jeździć bez kowbojki, ale za to dodatkowo pociągnie trzy wagony, które będą nie tylko ułatwiać os- osobom niepełnosprawnym przejechać się kolejką, I jak zarówno zwiększyć też dużo miejsc dla pasażerów, bo sam ryjek i miejsca w środku tego wagonu są zbyt małe, aby pomieścić tyle osób. Taka sytuacja na przykład miała miejsce na kolejce parkowej Maltanka, gdzie yy, podczas pięćdziesięciolecia dużo osób było chętne na przejechanie się tym wagonem. Ale z, z powodu tego yy, właśnie była to super niespodzianka, ponieważ było można spotkać lokomotywę niebieską. Obecnie to była jakaś duża i niespodzianka dla miłośników kolei, ale jak i zarówno to warto się śpieszyć, bo koniec sezonu nadejdzie już dwudziestego piątego września. Już tylko dzieli nas tydzień od zamknięcia sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego na liniach turystycznych w Poznaniu. Oczywiście to jest ostatnia szansa, żeby przejechać się Maltanką, tego nas dzieli tydzień. Dokładnie w tym tygodniu siedemnastego i osiemnastego września na Maltance z powodu nieobecności parowozu będzie można spotkać lokomotywę spalinową jasnozieloną i jak zarówno również kultowego Ryjka. Tym razem również też to jest ostatnia szansa, żeby przejechać się liniami turystycznymi zero, sto oraz jak zarówno linią sto dwa, którą można dojechać do Muzeum Broni Pancernej. Obecnie y, linie turystyczne będą kursować tylko do dwudziestego piątego września, czyli do dnia, który wystąpi już za chwilę. dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego września na kolejce parkowej Maltanka będzie można przejechać się nie tylko parowozem Borsig, ale również wagonem motorowym, czyli kultowy dziewięćdziesięcioletni Ryjek. A już za chwilę prognoza pogody P P D. Dzień dobry Państwu, witamy Państwa w wydaniu prognozy pogody P P D. Na pewno jak Państwo wiedzą, dokładnie w, y, teraz będzie podana prognoza na y, właśnie najbliższe dni od siedemnastego września do niedzieli dwudziestego piątego września. W sobotę siedemnastego września będzie siedemdziesiąt procent opadów deszczu i będzie od dziewięciu do szesnastu stopni Celsjusza w ciągu dnia. W niedzielę będzie tyle samo procent opadów deszczu, będzie siedemdziesiąt procent opadów deszczu i będzie od ośmiu do czternastu stopni w ciągu dnia. W poniedziałek będzie o dziesięć więcej procent opadów deszczu, w poniedziałek dziewiętnastego września i tym razem będzie od siedmiu do piętnastu stopni Celsjusza w ciągu dnia. We wtorek będzie tyle samo procent opadów deszczu jak w poniedziałek i będzie od ośmiu do czternastu stopni. W środę będzie zachmurzone lekko słońce i będzie od sześciu do szesnastu stopni Celsjusza w ciągu dnia. W czwartek będzie taka sama pogoda jak w środę dwudziestego pierwszego września i będzie tym razem od pią-, od pięciu do szesnastu stopni Celsjusza. W piątek będzie też ta sama pogoda jak w czwartek i będzie tyle samo stopni w ciągu dnia, czyli od pięciu do szesnastu stopni Celsjusza w ciągu dnia. W sobotę dwudziestego czwartego września jest przewidywana pogoda z słońcem, które będzie lekko zachmurzone i będzie wstawać za chmur i będzie dokładnie od sześciu do siedemnastu stopni Celsjusza w ciągu dnia. Natomiast w niedzielę przewidziano, że będzie dokładnie dwudziestego piątego września na zakończenie dzisiejszej, y, dzisiejszego przewidzie-, przewidzie-, przewidywania pogody będzie pogoda rozpogodzona i tym razem będzie tak samo jak od środy dwudziestego pierwszego września. Będzie tym razem właśnie od siedmiu do siedemnastu stopni w ciągu dnia. Natomiast na zakończenie sezonu turystycznych też jak dla nas będzie to dobra pogoda. Również też w serwisie Info warto się też yy, yy, zobaczyć też nasze nowe informacje, jak zarówno dowiedzieć się też, jaka jest nowa pogoda w najbliższe dni. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia w następnym wydaniu prognozy pogody, prognozy pogody ducha P P D. To będzie bardzo trudny okres zimowy dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci dla mieszkańców. Również też przypadła do nas bardzo dziwaczna informacja na temat yy, właśnie tego, co będzie się dziać w Polsce. To dokładnie jest duża drożyzna. Już zimą może, może podroży, podro-, mogą podrożeć opłaty za prąd, ciepło oraz również gaz. Czy tym razem będzie to bardzo trudny okres, ponieważ nasze mieszkania będą lodowate? Czy również tak samo stanie się ze szkołami, ponieważ będą zimne klasy i tym razem, jak powyżej, dostaliśmy nową wiadomość. Jeżeli w szkołach będzie poniżej dwudziestu lub osiemnastu stopni Celsjusza, będą zo-, zamknięte szkoły i będzie transfer na naukę zdalną. Tak samo to też miało miejsce, jak wybuchła pandemia koronawirusa. Ale to również nie wiemy, co nas czeka dalej. Z tego, co możemy wiedzieć i wywnioskować, będzie to bardzo tr-, chyba trudny okres, ponieważ drożyzna od, od września znów się, y, robi coraz większa. Czy tym razem również nawet za transport komunikacją miejską będziemy płacić drożej? Czy, za, czy bilety Z T M będą też droższe? Lub czy wiele innych rzeczy będzie droższe, na przykład te, które są sprzedawane w sklepach? Dowiecie się o tym teraz w tym reportażu, który na pewno będzie, jakby to powiedzieć, Taki, taki informacyjny. Czy w tym sezonie zimą nam zabra- podrożeją opłaty za prąd, gaz? Czy to będzie obecnie możliwe? Zobaczymy w dzisiaj w tym reportażu. Obecnie z tego, co możemy wiedzieć, rząd chce podwyższyć opłaty za gaz i prąd. Przez co może to spowodować duże skutki, właśnie na przykład zimno podczas zimy i brak ciepła. Przez co dużo osób chyba może się przeziębić. No nie wiemy, ale zobaczymy. Natomiast z powodu zimnych las szkoły też zostaną zamknięte. Jeśli temperatura w nich wyniesie osiemnaście lub dwadzieścia stopni, zostaną one zamknięte. Od pierwszego września rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci się zaczął. Ale to będzie duży hardcore, bo już od początku było wszystko bez ćwiczeń ani podręczników w szkołach. Oczywiście z tego co wiem, to dalej są jeszcze nieraz te problemy, ale w niektórych szkołach już te książki dotarły. Oczywiście z tego co możemy wiedzieć, to tylko w tych szkołach, tam gdzie zabrakło podręczników oraz zeszytów ćwiczeń, są za to teraz tylko same zeszyty oraz piórniki. Więc to będzie bardzo trudny okres dla niektórych szkół i nawet klas. Już od początku roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwa tysiące dwudziestego dwa dwa tysiące dwudziestego trzy doszło do braku dostawy książek do szkół. Powodem jest jedyne to, że zabrakło papieru. Oczywiście nie dotarły do niektórych uczniów zeszyty ćwiczeń i podręczniki. Zostały tylko zeszyty. Jak na pewno Państwo wiedzieli, to już było na wszystko w tym wydaniu serwisu Info. Dziękuję Państwu za uwagę. Widzimy się jutro w jutrzejszym serwisu, serwisie Info, gdzie zostanie wydany reportaż specjalnie na żywo. Bądźcie razem z nami i do zobaczenia w następnym wydaniu. Dziękuję za uwagę.